Bercik, wstawaj, film sie zaraz zacznie.
Już, dziadku, już biegnę. Co to za film?
Fajny, twój ulubiony, o górnikach.
Bieli sie górniki, pierzyńskie grukliki, toć mi dziwno. Ô ździebko ôleju bieli sie w szarleju, toć mi dziwno. Ô pora królikōw bieli sie w chlywiku, toć mi dziwno. Ô troszka tabaki wadzili sie kłaki, toć mi dziwno. Ô szwarne dziewuchy prali sie psiajuchy, toć niy dziwno. A juzaś se przajōm, ze sobōm godajōm, toć mi dziwno. A juzaś se przajōm, ze sobōm godajōm, toć mi dziwno.
Piyrszy arbanciok to nosili górniki we siedymnastym wieku, we Niymcach. Po nim szło poznać, kery je bergmōn, kery rymbacz, a fto je sztajger. We Polsce mundur pojawiōł sie we tysiōnc ôsiymset siedymnastym roku i bōł podobny do tego, co go wojŏki nosili. Górniki to sōm fest szykowne we tym ôbleczyniu, a że sie za nimi frelki ôglōndajōm. Przi mundurze je dwadzieścia dziewięć złotych knefli. Tela wiela lŏt miała świyntŏ Barbōrka, jak jōm jej ôjciec zabiōł. Podobał ci się film?
Tak.